Dzień dobry, niedziela. Przyszedłem z Wołosatego, tam na dole widzę. Zaraz spróbuję zoomować. O, tam. Przyszedłem i teraz jestem na Tarnicy, najwyższym szczycie Bieszczad. Krzyż. Sporo ludzi, bardzo dużo ludzi na szlaku. Tam już Bieszczady ukraińskie. Pikul. Tam jest Rozsypaniec. Halicz. Nie, Halicz tu jest, sorry. To jest Halicz. I tu za tą panią, co weszło teraz Bukowe Berdo. A tam, tu jest zejście do Ustrzyk. I z tyłu to są połoniny, Połonina Caryńska i Połonina druga, zapomniałem, kurde. I tam mała Rawka, wielka Rawka.